Wiesz, jak jest miesiąc przełomowy, jeżeli chodzi o taką perspektywę globalną, no to patrzy się wtedy na to bardzo mocno, co się może dziać, nie? Że może się dziać więcej stresujących sytuacji, no bo umówmy się, no, sytuacje przełomowe czy sytuacje, które wpływają na nas w gwałtowny sposób, one nie są obojętne dla naszych emocji, nie? I dla naszego zdrowia, więc to będzie taki czas, gdzie trzeba po prostu też kontrolować siebie, swoje emocje, swoją wybuchowość. Możesz pokazać dalej. No i tak, wiesz, ponieważ się pojawia ten konflikt żywiołów ognia z wodą, no to mogą też się pojawić różne lęki, różne nietypowe sytuacje, bo wiesz, w ogóle energia wody Yin w takich zaawansowanych technikach powiązana jest też z nerkami, a nerki są powiązane z lękiem i strachem, więc może być coś, co zacznie ludzi zastraszać albo będzie chciało przeciągnąć ludzi poprzez strach na swoją stronę. Czyli mogą pojawić się ludzie, którzy będą głośno wyrażali jakieś opinie, które miałyby ludzi ostrzegać albo straszyć przed czymś, więc to też jest ciekawe, bo woda Yin to jest jedna z takich ciekawych wód, że tak powiem, bo to jest taka kropla, która drąży skałę, która się nie poddaje, która potrafi znaleźć drogę. Zresztą ktoś, komu kiedykolwiek przeciekał dach, albo kto widział, jak po wylaniu wody woda sama szuka ścieżek, wie, o co chodzi, tak? Czyli to może być też taki czas, gdzie wiele osób dojdzie do wniosku, że warto iść w stronę tego, co dla nich jest ważne, jaki jest ich nurt życia, żeby się już nie hamować. Ale też może być to taki czas, kiedy ta energia, która będzie kulminacyjna w tym miesiącu, w roku węża, który właśnie jest takim transformującym czasem, będzie starała się wytrącić ludzi z równowagi, więc trzeba na to uważać, bo ogień wskazuje kierunek, nie? Czyli jak wsłuchamy się w siebie, jak różne techniki oddechowe, jak ludzie stosują, no wiesz, no najprostsza technika jest usiąść i 5-6 razy pooddychać spokojnie, tak? Zobaczyć, jak te emocje, bo emocje mają naturę, to się mówi coachingowo, przejściową, nie? Czyli one nie są na stałe. To my swoimi myślami, wiesz, powodujemy określone emocje. To jak ja ludziom opowiadam, że najczęściej jak chcesz zobaczyć, o czym myślisz, a nie kontrolujesz myślenia, bo bardzo często myślimy nawykowo i mnóstwo myśli nam przelatuje przez głowę, to można to zobaczyć potem, jak ktoś się czuje, nie? Bo dane myśli mogą wywoływać określone emocje, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe.